А що, shame будемо дивитися як в розрізі. Mm. Смакота? Смачно. Mm -hmm. mm -hmm. Будуть з мене люди. Без розинок, без цукатів, бо я не люблю цього. Ану, пробуй. Hımm, uh -huh. için mi? Baba, Hımm. Doğru mu? Hımm. Bu izlemenin lüdü? Hımm. Hımm. O gözlerimde cok adem Daj sobie do na robotu. Cieszę. Mm. Mm. Na. Już choć mm. paskę pojrzy. Mm. <laughs> Dawaj. Mnie spodobałaś. mi się podoba. My pewnie wale się za mało cukru dali. Napisałam no. gram cukru, nie dodały Dobra. Mhm. Mm -hmm. dobrze. Dobra.